Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki odcineczek pogadankowy i wraz z tym chcę wam pokazać, jak skończyłem swój challenge na milion w miesiąc. I dodatkowo myślę, że na pewno co nieco opowiem o tym, w jaki sposób udało mi się tyle zdobyć. Od razu mówię także, że tutaj na filmie nic szczególnego nie będzie się działo, więc możecie śmiało sobie zminimalizować ten filmik i oglądać tylko i słuchać go tylko. W międzyczasie gdzieś sobie tam grając, czy po prostu robiąc co tam chcecie. Jedyne co, to jeżeli macie ochotę, to możecie oczywiście zobaczyć, ile tego golda zobaczyłem. To będzie taka jedyna rzecz, myślę, na którą warto będzie rzucić okiem. Także może przejdźmy już do samego sedna, tak? Więc po miesiącu, jak widzicie, 2 miliony 60 tysięcy. Jeżeli pamiętacie lub nie, no to przypomnę. Przy okazji zapowiedzi tego filmu miałem 1 036 000 około. Teraz mam już 2. Z tym, że na konkurs wydałem 220 tysięcy, ponieważ były dwa Sandstone Drake'i, plus do tego jeszcze Sky Golem, więc gdzieś około 220 tysięcy wyszło. Czyli można powiedzieć, że zarobiłem 1 200 000 przez ten miesiąc. I tak. Zapewne domyślacie się, że korzystałem z tego sposobu, o którym ciągle wspominam, mianowicie o farmieniu skór. Oczywiście jest to prawda. Większość czasu przesiedziałem właśnie tam pod wodą, farmując te skóry. Ale to nie wszystko, bo jak wiecie, nie wolno w żaden sposób ograniczać się tylko do jednej metody. Tutaj metod stosowałem wiele. Sprawdzałem, czy coś się też opłaca, czy może nie. I jako takie dodatkowe źródło dochodu na pewno był też transmog, tak jak tam gdzieś na grupie napisałem. Nawet raz mi 50k wpadło za jednym strzałem, więc to na pewno znacznie poprawiło statystyki, jeżeli chodzi o tą metodę, ponieważ jak zapewne wiecie, transmog nie sprzedaje się zbyt dobrze, różnie to tam wygląda, dlatego jeżeli jednego dnia wpadło 50 tysięcy, no to bardzo się ucieszyłem, ponieważ zwykle to wygląda tak, że gdzieś tam 2, 5, 10k wpada, no i to jest wszystko. A tutaj 50, także jak najbardziej spoko. Dodatkowo snajpiłem troszeczkę.
O czym może wiecie lub nie wiecie. No, na tym również sporo zarobiłem, aczkolwiek jeśli mam być szczery, to nie polecałbym tego nowym graczom, ponieważ bardzo dużo można pieniążków wtopić. Ja powiedzmy już jakieś tam doświadczenie mam, a i tak bywały sytuacje, że tego golda niepotrzebnie wydałem, naciąłem się i przez to właśnie wyszło, jak wyszło. Tak czy siak, efekt końcowy był taki, że udało mi się fajnie na tym zarobić i tam paręset k wpadło z tego. Dodatkowo, co mogę jeszcze powiedzieć? Dodatkowo, może to jest dosyć banalne i zabrzmi to dosyć tak prosto, ale trzeba oszczędzać dużo, ponieważ oszczędzanie to jest forma także zarabiania. Jeżeli wiecie lub nie, to ja z takich mountów jak na przykład Grand Expedition Yak, czyli ten z Pandarii, mount za około 120 tysięcy, ja go nie mam, tylko mam mamuta za 20, więc zaoszczędziłem na tym 100K. Oczywiście nie twierdzę, że macie go nie kupywać czy coś, tak? Bo jeżeli komuś się podoba, no to przecież dlaczego by nie? Dlaczego by go sobie nie pofarmić? Dodatkowo również zaoszczędziłem sporo na zbroi. W chwili obecnej level mojej zbroi to jest około, już wam powiem, bo level mojej zbroi to jest 847, czyli jak widzicie, no dosyć, dosyć słabo, a nie ukrywam, że mógłbym iść na Auction House i ubrać się za parędziesiąt K golda, mógłbym się ubrać w itemki 890 i tym samym wyskoczyć do góry z tym item levelem i gdzieś tam by mi to na pewno ułatwiło rozgrywkę, ale ja stwierdziłem, że nie jest mi to na razie potrzebne, że nie będę na to wydawał kasy, ponieważ nie czuję takiej potrzeby, tak? Więc jeżeli chodzi o oszczędzanie, to na pewno też zwróćcie uwagę, że warto jest oszczędzać i nie wydawać na różne tam niepotrzebne rzeczy. Ale o co chodzi? Ponieważ ja nie oszczędzam dlatego, że chcę mieć tego golda nie wiadomo jak dużo i potem po prostu tylko co na niego patrzeć, nie? Ja również zbieram na rzecz, której bym nie musiał mieć, ale mi się bardzo podoba i uparłem się od samego początku, że ją zdobędę i choćby nie wiem co, to na pewno na nią zarobię. I to jest właśnie kolejna sprawa, o której warto pamiętać, mianowicie motywacja i wyznaczanie sobie celów. Każdy z Was wie, że jeżeli nie będziecie mieć odpowiedniej motywacji, jeżeli coś pójdzie nie tak, jeżeli na samym początku szybko się bardzo zniechęcicie, no to No to nie ma co się ukrywać, ale prędzej czy później was zniechęcicie się do tego i porzucicie dany sposób czy daną rzecz, ponieważ no rozumiecie sami, to jest taka rzecz, że no brakło mi słów, to jest bardzo ważne, tak, bo jeżeli nie będziecie mieć motywacji i żadnego celu, no to wtedy niestety, ale gdzieś tam szybko polegniecie, szybko się poddacie i to nie będzie wtedy miało efektu. Poza tym, jeżeli już chodzi o wyznaczenie sobie celu, to warto pamiętać, żeby ten cel był jakiś na samym początku, jeżeli zaczynacie, warto pamiętać, żeby ten cel był jakiś osiągalny i możliwy dla was. Żebyście po prostu mierzyli siły na zamiary, tak? Czy zamiary na siły, mniejsza z tym. W każdym razie chodzi o to, że ja popełniłem jeden wielki błąd. Mając gdzieś tam te parę tysięcy sztuk złota, powiedzmy 5000 miałem, jak zaczynałem to wszystko i postanowiłem sobie, kurde, ja chcę Spectral Tigera, tak? Postanowiłem to sobie i powiem wam, że to był jeden z największych błędów, jakie popełniłem i przed którymi was teraz ostrzegam. Mianowicie wszystko było w porządku, gdyby nie to, że jest to cholernie drogie, a mając raptem paręset czy parę tysięcy sztuk złota, no jest to bardzo ciężkie do wykonania, ponieważ nawet nie macie za bardzo jak tymi pieniędzmi obracać, więc pierwsze musiałem zdobyć pieniążki, farmiąc w tradycyjny sposób, a potem dopiero mogłem gdzieś te pieniądze obracać. I teraz właśnie chodzi o to, że tak długo to wszystko trwa, aż mi się go uda zdobyć, że po drodze poddałem się już chyba z 5 razy. Na szczęście jest tak, że gdzieś to tam jeszcze w tym trwam i udaje mi się na szczęście dalej zbierać i farmić, ale powiem wam, że naprawdę było ciężko. Ja jako, powiedzmy, ten gold farmer, to przyznam szczerze, że miałem biedę z tym wszystkim wyrobić i w czasie, ponieważ, no tak jak mówię, zbyt długo to trwało i nie widziałem efektów. Dlatego zachęcam, żebyście wzięli sobie taki, powiedzmy, prosty cel na początku, tak? Nie musi to być prepaid za te 100 tysięcy golda, tak? Jeżeli uważacie, że 100 tysięcy golda to jest dużo i nie będziecie tego farmić, ponieważ nie macie tyle czasu ani chęci, no to oczywiście nie róbcie tego. Znajdźcie sobie tańszy sposób. Znajdźcie sobie, przepraszam, nie tańszy sposób, tylko znajdźcie sobie jakąś tańszą rzecz. Niech to będzie jakiś zwykły pet, czy może jakaś zbroja za 20-30 tysięcy.
I sobie na tej zasadzie działajcie, tak, żeby to nie było na tej zasadzie, że tak jak ja utkniecie, ponieważ będziecie zdobywać masę golda, ale nie będziecie widzieć ciągle tych efektów, ponieważ bardzo długo potrwa, zanim dojdziecie do tego, co chcieliście. Więc, ale jeżeli już uda się Wam osiągnąć ten cel, takie powiedzmy schodki, że będziecie powoli dopiero gdzieś tam to wszystko zdobywać, tak? No to wtedy będziecie zmotywowani, bo postanowiłem sobie, że kupię tego kompaniona i go kupiłem, tak? Postanowiłem sobie, że uzbieram na prepaid i uzbierałem, tak? I widzicie, wtedy spełniają wam się te wasze postanowienia, dzięki czemu jesteście bardziej pewni siebie i będziecie dzięki temu lepiej dążyć do tego celu, tak? Że wtedy po prostu będziecie szczęśliwsi, nie to co ja, że siedzę już, kurczę, ileś tam tych miesięcy i dalej tego spektrala nie mam, tak? Więc to jest ważne. Jeżeli już macie ten gold, to możecie zająć się bawieniem w snajpera, ponieważ to również jest fajny sposób, aczkolwiek no, trzeba być przygotowanym na to, że możecie nie mieć szczęścia i albo zmarnujecie dużo czasu, albo po prostu wtopicie ileś pieniążków w to. Równie dobrze możecie flipować, czyli po prostu po ludzku mówiąc kupywać przedmioty za tam po taniości i sprzedawać oczywiście drożej. Tylko że żeby to miało sens, ręce i nogi, to po pierwsze trzeba znaleźć oczywiście dany przedmiot, który wiecie na pewno, że sprzeda się drożej, a po drugie, no trzeba go jednak wykupić, więc jeżeli chcecie wykupić tyle tych przedmiotów, żeby ich wystawić za wyższą cenę, no to nieraz będziecie zmuszeni wydać nawet parę dziesiąt tysięcy golda, co dla początkującego oczywiście może być progiem nie do przeskoczenia, ponieważ no tych pieniążków tyle nie będzie miał. Także to też trzeba mieć na uwadze. Drugą rzeczą jest to, że non-stop trzeba szukać danych metod. Nie wolno ograniczać się do jednej rzeczy, ponieważ po pierwsze zeżre was rutyna i będzie was to piekielnie nudzić, co jest ogromnym minusem, ponieważ nie gramy w tą grę po to, żeby się nudzić i denerwować z reguły, tylko po to, żeby mieć frajdę, rozrywkę, tak? A jaką jest dla was frajdą to, że po prostu wchodzicie i codziennie przez ileś godzin wykonujecie daną czynność, no. No to jest dla mnie strasznie nudne i dlatego nie lubię się ograniczać właśnie do jednej rzeczy. Dlatego kolejna zasada, żeby mieć po prostu oczy otwarte na wszystko to, co się dookoła dzieje. Jest to o tyle ważne, ponieważ Często wydaje się nam, że ten sposób, który w danej chwili wykonujemy, tą rzecz, którą na przykład farmimy, jest najlepsza, tak? Więc nie ma sensu szukać, ponieważ i tak nic lepszego nie znajdę. Z reguły okazuje się, że guzik prawda i wszystko wygląda tak, że po prostu tutaj macie 15 na godzinę, a przez przypadek odkryliście sposób, gdzie macie 20. No i wtedy już dochodzicie jednak do wniosku, że no kurczę, jednak się opłacało to robić i warto było troszeczkę czasu poświęcić i poszukać tego sposobu, tak? No więc to jest również bardzo ważne i naprawdę, naprawdę trzeba tego wszystkiego naokoło szukać. Otóż generalnie myślę, że to wszystko z takiej bardziej, można by powiedzieć, teorii, z tych wszystkich takich moich przemyśleń. I jeszcze chciałbym nadmienić, że mam zamiar oczywiście to wszystko opisać w książce, żeby było jasne i tego, bo ja zdaję sobie sprawę, że ja teraz tak sobie gadam, gadam, ale być może jest to taka troszeczkę paplanina i nie będziecie do końca wiedzieli, o czym mówię, ponieważ pewnie się zgubiłem w tej swojej całej wypowiedzi. Jest 5 razy, no i gdzieś to nie będzie takie czytelne i fajne dla was. Także wolałbym to gdzieś po prostu, wiecie, zapisać, żeby każdy, kto będzie miał ochotę, mógł się do tego odnieść w każdej chwili z łatwością i nie musiał się zastanawiać, o czym on pierdoli, o czym on mówi właśnie w tym filmie, przecież ja nic z tego nie rozumiem i w ogóle daj spokój, nie? Także w ogóle zastanawiam się, gdzie to jest kurwa Flymaster. Co mu się odjebało? Dobrze, także reasumując. Przede wszystkim nie ograniczajcie się tylko do jednej rzeczy. To jest bardzo złe i należy cały czas non-stop czegoś szukać, odkrywać, badać, żeby po prostu fajnie to trwało, tak, żeby no rozumiecie, żeby... Także reasumując, miejcie uszy i oczy szeroko otwarte, tak? Ciągle szukajcie jakichś nowych sposobów i nawet na własną rękę, to nie tak, że czekacie na mój film, aż ja wam coś tam gdzieś powiem, tylko nawet sami próbujcie coś tam samemu gdzieś na coś wpaść i nawet możecie się podzielić o tym na grupie.
I wtedy gdzieś wspólnie pomyślimy, czy to faktycznie jest dobre, czy to jest może złe i może trzeba szukać dalej i tak dalej. Następną rzeczą pamiętajcie, że żeby obrać sobie jakiś cel, tak? Żeby nie robić tego bezcelowo, ponieważ nie będziecie widzieć przez to rezultatów i prędzej czy później znudzi się wam to, albo upadniecie w tym i po prostu stwierdzicie, że to nie ma sensu, że to do niczego nie idzie i tak dalej, i tak dalej. No a po czwarte, jeżeli już sobie obierzecie dany cel, jeżeli będziecie zmotywowani, to po prostu jedyne, co musicie robić, to w tym trwać. Nie ma nic gorszego, jak poddać się na półmetku, ponieważ, nie wiem, ubraliście sobie za cel, że uzbieracie na prepaid, no i w tym miesiącu niestety się wam nie udało tego zrobić i już się poddajecie, ponieważ stwierdzicie, że to nie dla mnie, ja farmerem nie będę, że ja nie potrafię zarabiać i tak dalej. To jest nieprawda. Oczywiście farmić każdy potrafi, jedyne co, to trzeba chcieć. Także dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!